Nie chce mi się już siedzieć przy tym komputerze, nie ma w co grać, wszystko powygrywałem. Pojadę se na rowery. Wezmę sobie wiaderko, może jakieś grzyby. O.
Nie mam w co grać! Cześć?
Serwus, jedziemy na rowery? Ho. Aj, nie mogę się zabrać.
Się męczy z tymi gratami.
Ho mi to pomóż, a nie.
Daj mi teczkę tą.
A masz, masz. Weź tu przywiąż.
Nie będzie się kiwać. Nie mogę.
Co jest?
Leżę! Ratuj!
Jeny, co za niezdara.
Au!
<laughs> Nie możesz się utrzymać na rowerze. Daj to.
Po co?
Nie będzie ci tak ciężko, ja sobie założę na mój rower, bo ja trochę... O. No teraz spróbuj.
Zaraz poskładam. A!
<laughs> Nie no, ty nie umiesz jeździć na rowerze.
No ja dawno nie jeździłem.
Czekaj, czekaj, mam pomysł. Wezmę od tego kółki. I tutaj zamontuję, mam kombinierki.
Może będzie działało.
Zaraz będziesz mógł jeździć. O, siadaj.
Spróbujmy.
Ale teraz jedziesz. No, teraz możemy jechać.
Wszystko działa.
Dobra.
Ja!
Krucji. Za dużo tego gratów.
Co tam znowu?
To brał takie jakieś... Po co to komu? O. Dobre.
Co ty się tam tak burzysz z tyłu?
Aj no.
Mało powietrza w oponach?
Za dużo tych rzeczy. Kto to wszystko zabiera? Ech. Co to? Kiełbasa? Jakiś szlafrok? Nie potrzebuję. O. Teraz może się jakoś zabierę z tym.
Co za cymbał.
Jadę już po... Aj no!
Ty chyba nie umiesz jeździć na rowerze.
Kto nie umie, kto nie umie?
Ja ci to zaraz wszystko poskładam.
No dawaj.
Weź mi to. Garnek? Po co ci garnek?
No ty głupku! Czym ja teraz będę spał?
A co to w ogóle jest?
Moja poduszka! Rozwaliłeś!
Czekaj, czekaj. Wezmę tą drabinę. Już mam plan na wszystko. Mam plan.
Co? Aha! Co ty?
Zamontujemy tutaj bagażnik.
A no, no. Wiem.
Zabrałaś chyba cały dom ze sobą. To jest za dużo na wycieczkę.
Co to? Radio?
PlayStation! Nie wyrzucaj!
To...
No!
Wywalę, nie masz prądu przecież. Siup, siup, siup. A co?
Nasze jedzenie!
Gorczek, patelnia, tutaj poducha, parasol, młotek, wiaderko.
No dobre.
Zamykamy przedstawienie i jedziemy na wycieczkę.
Jadę.
No co za idiota, no co no robi tam, guzdrze się z tyłu.
A! Nie mogę dojechać. Za ciężkie mam tu z tyłu. Pomóż mi.
Boże, Boże. Dej to, bo przecież żeś się zapląta w te sznurki. Dawaj to.
Co ty?
Podłączymy, zrobimy lokomotywę.
Aaaa!
No i jesteś szybki, ale zapomniałeś roweru.
Ech, jeny. Na co komu te rupiecie? Muszę to wszystko teraz poukładać.
Sam to wziął i teraz marudzi.
Ciągaj.
Dało się! Żółwik!
Żółwik.
Nie mogę.
Czekaj.
Co on znowu? No kretyn, kretyn.
No to pojeździli. Nie ma roweru. Nie ma wycieczki.
Złamałeś rower, ty grubasie. <laughs>
Ech, trzeba coś tutaj teraz wymyśleć.
Ale dobry pomysł.
Co?
Yeah!
Nie wiem, jak to koło przymontować.
Tak, zaraz zamontujemy. Przyczepka.
A, poczwórny rower. Może jeszcze ta wycieczka coś ich się uda.
Nie martw się.
Żółwik.
Żółwik! Ty pedałujesz w ogóle tam z tyłu?
Tak.
Jedziemy.
A, krucy.
Co tam się dzieje znowu?
Aj.
Ojej!
Ech, znowu się wywaliłem. Miednica dziurawa. Nie wiem, czy to już naprawi. Patrz.
Tam to i tak było tylko do siurania.
Wszystko do wyrzucenia. Cały sprzęt.
Nie mogę na ciebie patrzeć. Chodź, jedziemy bez niczego.
Ale koło może jeszcze się przyda.
Wywal to! Jedziemy dalej.
Deska, uważaj.
Spokojnie, spokojnie.
A, nie! Następnym razem, jak jedziemy na wycieczkę, nie bierzemy tyle niepotrzebnych rzeczy.